Cześć! Jak to jest z tymi zbiórkami? Ja powiem Wam szczerze, nie lubię zbierać pieniędzy na zbiórkach. Wolałbym, żeby fundacja funkcjonowała w taki sposób, żeby zarabiała na swoje własne potrzeby. Sprawa jest taka. Robimy coś, co jest pozytywne dla społeczeństwa. Są ludzie, którzy popierają to, co robimy i mi osobiście zależy najbardziej na wsparciu takich właśnie osób. Na przykład poprzez Patronite'a. Będziemy starać się zakładać zbiórki tylko wtedy, kiedy tego naprawdę potrzebujemy, a całą działalność azylu finansować inaczej. Wpadliśmy na taki pomysł, żeby założyć sklep internetowy z naszymi gadżetami i to jest super forma wsparcia, ponieważ my coś Wam dajemy, macie fizyczny produkt, a jednocześnie dochód z tego idzie na fundację. Często pojawiamy się też na różnych targach, gdzie sprzedajemy te produkty. Wydaje mi się, że to jest najlepszy, najfajniejszy sposób, żeby finansować azyl. Wszystkie produkty, które mamy na sklepie, są w jakiś sposób związane z kotami, często z naszymi kotami fundacyjnymi. Plakaty, które widzicie za mną, rysowała wolontariuszka Marta. Ona też robi wysyłki, to znaczy pakuje i wysyła e, zamówienia. E, mamy też zabawki sprawdzone przez nas, legowiska e, i parę innych rzeczy. W naszym sklepie przy każdej cenie e, jest podana ilość puszek, e, którą za ten zakup jesteśmy w stanie kupić. E, więc jeśli chcielibyście nakarmić kotki, kupić coś fajnego dla siebie, zapraszam na sklep niekochane kropka p l.